Jego serce na każdy dzień. O dar rozeznania módl się nieustannie i trwaj przede mną w pokorze, aby spłynęły na Ciebie mądrość i pokój. Serce i umysł człowieka atakowane są ciągle przez zło, by powstał niepokój i błędy. I wielkiego wysiłku potrzeba, aby nie ulec, aby nie dać się omamić podstępnym zakusom zła, ukrytym pod pozorami dobra i racji. Czuwajcie i chrońcie się we mnie, chrońcie we mnie wasze serca i umysły. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.